Cześć! Dzisiaj taki odcinek pogadankowy, nietypowy, taki, który pobudzi trochę Waszą wyobraźnię i nastawienie do budowania kanału na YouTube. Co ja bym zrobiła, co bym poprawiła, od czego bym zaczęła, jakie 5 rzeczy przyszły mi do głowy, kiedy pomyślałam, co by było, gdybym zaczęła kanał budować dzisiaj. I wyjątkowo fascynujące, ukośnik śmieszne jest tym wszystkim to, że ja właśnie zaczynam ten kanał na YouTube. Ale doświadczenie o widoczności w sieci, szkoły, doświadczenie z klientkami, budowania YouTube'a od środka, bycia menadżerem, bycia transkrybentem, bycia asystentką, montażystką, digital strategiem i wszystkim tym wszystkim mam już 5 lat. Ale kanał buduję właśnie teraz. Jakie wnioski mam z tych 5 lat i co takiego mi wybrzmiało, jakie jest tych 5 rzeczy, no to już nie będę Wam obiecywać i huków tutaj robić na starcie, to jedziemy z czołóweczką i z tematem. Pierwsza najważniejsza rzecz, jedyneczka, co zawsze, ale to zawsze wraca w konsultacjach i w rozmowach z kobietami. Te nastawienie głowy, ten cały mindset, głowa i takie przekonanie i to, z jakiego punktu my wychodzimy na ten YouTube. Czy wychodzimy na YouTube z poziomu braku, bo jeszcze nie mam YouTube, bo mam już wszystko, ale jeszcze YouTube'a mi brakuje i na pewno jak będę miała YouTube, to wtedy mój biznes, moja widoczność w sieci, moja perspektywa na wszystko wybuchnie. Więc robię YouTube, bo jeszcze nie mam YouTube'a. I już wiecie, do 100% wszystkiego, do 120% rzeczy, które robisz każdego dnia, dodajesz sobie jeszcze kanał YouTube. Z poziomu, powiedziałabym, takiego trendu i takiej zazdrości, że wszyscy mają, a ja nie, to ja też tam muszę być, bo tam są pieniądze, tam jest prestiż, tam są ludzie, tam są inne rzeczy i ja pójdę, bo ktoś ma i komuś działa, to ja skoro u kogoś działa, to u mnie też zadziała i ja tam idę. I idę właśnie tylko dlatego, żeby poczuć się youtuberem i wziąć jakiś prestiż z wysokiej półki. Właśnie i z tym startujemy, z takim ja zaraz będę youtuberem, ja dam 3 odcinki i to już mi się ziści, będę miała tysiące subskrybentów. Z jakiego punktu wychodzisz na YouTube? Z punktu takiego, że masz Niekończącą się potrzebę dzielenia się z drugim człowiekiem tym, co wiesz, tym, co umiesz, doświadczeniem, ścieżką, transformacjami, skokami, doświadczeniem ogromnym, już mówiłam doświadczeniem i doświadczeniem ogromnym <laughs> i wszystkim tym, co przetestowałaś na sobie, praktyką w danym temacie. I masz takie, jejciu, nie mieszczę się na tym Instagramie, to wszystko jakoś takie pionowe, powoli, w małych kawałkach szybko znika. Nie mieszczę się na Facebooku, bo tam są wszyscy sprzedawcy butów, sprzedawcy pierdów w słoiku i jeszcze ja. Nie mieszczę się na TikToku, bo to za szybko działa i czuję się ominięta na starcie, bo to znowu leci tak po tej ścianie, że nie nadążam przesuwać palcem. YouTube. Spróbuję YouTube. Może tam jest taka przestrzeń, gdzie ja będę mogła powiedzieć troszkę dłużej o tym, co wiem, powiedzieć głębiej, precyzyjniej, żeby moja treść nie była wyłapywana kawałkami, źle zrozumiana, źle zinterpretowana. To na YouTube ja mam tą przestrzeń. I co ciekawe, mogę się pokazać, bo moje całe ciało mówi, moje oczy mówią, moja buzia promienieje i Ty czujesz mnie całą. Więc może jednak na YouTube. I to jest moja ulubiona perspektywa, jak startujemy na YouTube. I ostatnia to źle zrozumiana strategia biznesowa, czyli takie podejście: idę tam, bo muszę. Bo muszę, bo mają wszyscy moi znajomi z pracy, w sensie <laughs> szeroko pojęty biznes online. Każdy tam jest, więc dlaczego mnie tam nie ma? Ale w sumie to idę, ktoś za mnie to będzie robił, ktoś za mnie to będzie tworzył, ktoś za mnie to będzie przygotowywał scenariusze. Ja tylko usiądę, powiem i wszystko za mnie zrobią. I mój YouTube wybuchnie, bo ja będę miała do tego zespół. Z każdych tych punktów mogłabym Ci teraz powiedzieć oczywiście pozytywy i negatywy. Z braku nic Ci to nie da, bo nadal będziesz z poziomu braku tworzyła, uczyła się, czerpała i układała i wiecznie niedoskonała, i wiecznie krytyka na siebie, i wiecznie porównywanie, i wieczny perfekcjonizm, i zapierdziel, i pracoholizm, bo ja muszę, bo ja tak, bo jeszcze tego nie mam, bo ja nie mam jeszcze mikrofonu, bo ja jeszcze nie mam czapki, nie mam jeszcze kasku, nie mam okularów odpowiednich, żeby się pokazać do tej kamery, a nie mam kolczyków, nie wzięłam, nie mam kolczyków, pozamiatane, ten film nie będzie fajny. To jest ta pierwsza, z braku. I bez przerwy, bez przerwy, bez przerwy siedzisz w takim stresie, że jejku, a jak ja coś źle zrobiłam, źle powiedziałam, to nie jest moje.
Albo to jest moje, ale nie umiem o tym powiedzieć tak, żebym chciała jakby tak, żebym to wybrzmiało tak, jakbym chciała. To właśnie z tego takiego prestiżu, że jak już będę miała YouTube, to ja tam będę miała pieniądze, ja to zrobię już, zrobię w 2 dni i będę wysokozasięgowym YouTuberem. To też tak nie działa. Nie tak działa algorytm, nie tak działa człowiek, który Cię ogląda. I też nie działa tak, że Ty od razu zarabiasz od pierwszego odcinka. Uczysz się zarabiać od pierwszego odcinka, ale to działa tylko w jednym momencie. W tym, w którym już Ty swoje nazwisko i widoczność w sieci, widoczność w telewizji, w wszechpojętym internecie i wśród ludzi, i w networkingu, i w branży zbudowałaś już poza YouTube'em. Czyli YouTube jest jakby wisienką na torcie. I to samo dotyczy potencjalnie tego trzeciego punktu, ostatniego czy tam czwartego punktu. Bo widzicie, tak to jest nie jechać, nie gapić się w scenariusz, nie? Tego ostatniego punktu, w którym Ty wynajmujesz zespół, żeby za Ciebie robił Twój kanał YouTube. To też, jeżeli masz prestiż, jeżeli masz na to pieniądze, fundusze, jeżeli masz cudowny zespół, który będzie stał z Tobą za kamerą, będzie Ci mówił, będzie Ci pilnował, jak się ustawiłaś, czy Ci nie ucięło czoła, czy się nie garbisz i masz kogoś takiego, to jasne, jak najbardziej Twój kanał wystrzeli pod jednym warunkiem, że to Ty jesteś tą osobą, która mówi i mówisz to z poziomu doświadczenia, z poziomu własnych przeżytych przeżyć, z poziomu własnej ścieżki, własnej transformacji, własnych kroków, własnych przeryczanych <laughs> dni i takiego naprawdę to działa, testów tego wszystkiego. Z poziomu siebie, z poziomu tego atomu głęboko w środku, który drga na samą myśl, że mógłby się podzielić tym, co wie. Więc to, że zespół za Ciebie zmontuje, bo Ty nie lubisz, zespół ustawi kamerę czy studio, bo Ty nawet nie wiesz, od czego zacząć, to jest okej, to jest super świetnie. Może też kiedyś będę miała zespół, który pomoże mi to tworzyć. Ale Ty musisz być tą osobą, która mówi do tych ludzi. Twoja autentyczność i Twoja energia. Nikt Ciebie nie zastąpi i bardzo łatwo będzie Ciebie podrobić i bardzo łatwo będzie poczuć, że to nie jest Twoje. No i oczywiście zatrzymajmy się na tym moim ukochanym punkcie, że by wejść na YouTube z pozycji takiej radości, że mogę się dzielić tym, co we mnie najlepsze. Aż mam dreszcze, zobaczcie, aż mam ciary, jak mówię, że w końcu to, co ja wiem, mam odwagę usiąść i powiedzieć: hej, byłam tam. Byłam tam 3-4 godziny, próbowałam rozszyfrować, do czego coś służy. Dlaczego mi wyrąbało cały kanał w kosmos mojej klientki? Gdzie jest ten moment, w którym coś zrobiłyśmy źle? I tak dalej, i tak dalej. Dlaczego działa tak w ten sposób algorytm, a nie w ten sposób? Dlaczego tutaj wrzuca, a tutaj nie wrzuca? Dlaczego, dlaczego, dlaczego? I z taką ciekawością dziecka szłam tą drogą.
Wiecznie zadając sobie pytanie dlaczego i szukając rozwiązań, szukając rozwiązań, notując te rozwiązania i mając nadzieję, że takie aha, pewnego dnia to ja będę uczyć tego tak, że osoby, które będę uczyła, nie będą się babrać w tych wszystkich <laughs> rzeczach, tylko na bazie mojego doświadczenia pójdą po prostu prostą ścieżką. Od A do Z. Bez zakrętów, robiąc to, co ja im proponuję. Bo ja szłam zygzakiem. Trochę do tyłu, trochę do przodu, zygzak, zygzak, ściana, 6 ścieżek. A Wy możecie pójść prostą, oświetloną, idąc po prostu moimi krokami. Jeżeli oczywiście będziecie miały kiedykolwiek na to ochotę. I teraz, to był cały długi, 10-minutowy punkt pierwszy. Postaram się kolejne zrobić krócej, bo wynikają właśnie z tego, co przed chwilą powiedziałam. Punkt drugi, co bym zrobiła inaczej. I oprócz głowy, tego nastawienia takiego, w jakiej intencji Ty wchodzisz na YouTube, to jest jedno, czyli ja muszę wiedzieć, po co w ogóle mi ten YouTube, dlaczego ja tam wchodzę, nie? To jest to pierwsze. Ale to drugie, nie kombinuj, czyli nieustanna praca i opieka samej nad sobą i nad swoim perfekcjonizmem. I perfekcjonizm też wychodzi z braku, z takiego wiecznego poczucia niedoskonałości, z tego, że to, co mówię, to, co tworzę, to, co pokazuję, jakość, jaką pokazuję, to nie jest to, co oczekuje moja głowa. To nie jest to, co chciałabym sięgnąć w największych marzeniach. I ty sobie to manifestuj, że ty będziesz takie coś miała, ale zacznij po prostu, zacznij od zera. Odcinek o zacznięciu od zera jeszcze Wam podlinkuję na końcu tego odcinka oraz w opisie. W opisie zresztą znajdziecie też wszystkie materiały potrzebne do tego, żeby zacząć na YouTube. Macie też darmówkę, kontrakt Wam dzisiaj powierzam, kontrakt youtuberki, czyli takie właśnie nastawienie, mindset za zapis na newslettera i też macie go w opisie. I po prostu zacznij. Zacznij tak, jak umiesz, z tym, co masz. I nie będę się powtarzać, <laughs> bo to wszystko jest w tym odcinku, który sobie za chwilę obejrzysz. I po prostu nie kombinuj. Siadaj, mów, pomylisz się, trudno. Następnym razem mniej się pomylisz, a następnym razem jeszcze mniej, a na końcu będziesz mówiła tak jak ja z serducha, z pamięci, mimo tego, że masz cały scenariusz, po prostu będziesz leciała, bo to jest twoje. I też zauważyłam, kiedy najbardziej potrzeba scenariusza i promptera, kiedy w środku jest ta taka niepewność, że to, co powiem, może być użyte przeciwko mnie.
I prompter jest dla tych osób też, które mają dane, statystyki, których słowo wypowiedziane może być turbo źle zrozumiane i nawet mogą wylądować w sądzie. I te osoby powinny mieć scenariusze twarde. Ale dla każdej z nas, jeżeli nie jesteśmy praktykiem, prawnikiem, <laughs> lekarzem, czy praktykiem jakiejś właśnie bardzo twardej specjalizacji, jak na przykład BHP, dla nas wszystkich scenariusz jest tylko podporą. Jest płynny, jest lekki, bo jeżeli wiemy coś w temacie, to to się czuje, to człowiek po prostu siedzi i mówi. I takie kanały nagrywane na łóżku, słuchajcie, czy w fotelu, tam nie trzeba nie wiadomo czego, tam jest gadająca głowa i każdy zostaje. Dlatego, że mówi to, co wie i mówi z poziomu swoich testów i swoich doświadczeń. Dobrze, to był drugi. A trzeci, i tu zerknę, żeby nie pomieszać, strategia i struktura. Właśnie, to jest to niewiarygodne, że trzeba wiedzieć, jak wygląda YouTube w praktyce i czym się różni od tego, co już znasz. I o tym będę miała też szkolenie całkiem niedługo, więc zapraszam Was z całego serca, żeby się zapoznać, jak z takiej kilkuletniej social mediowej przedsiębiorczyni, pasjonatki stać się youtuberką, bo kontekst się zmienia, nawet kamera się przecież zmienia, inaczej się używa kamery do YouTube'a, inaczej w pionie do social mediów, inaczej wygląda struktura tych treści, ma bardzo dużo podobnych aspektów, bardzo podobnego schematu, ale jednak różni się kilkoma ważnymi punktami, które trzeba na starcie widzieć, żeby nie przepalać energii i żeby Twój odcinek był taki właśnie YouTube'owy bardziej niż kopia z social mediów, nie? Więc to jest to, więc to też może pomóc, nie musi, ale może pomóc w Twojej transformacji albo w robieniu drugiej nogi Twojej widoczności w sieci. I kolejnym, czyli już czwartym z 5 punktów jest, <laughs> i zerknęłam sobie, się sama śmieję z siebie, nie? Zaufany mentor i nauczyciel. Ja jestem praktyk Zosia Samosia. 80% tego, co wiem, to uczyłam się sama, testując, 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 nieustannie testując, sama z nauczycielem, ale w kontekście nie 1 na 1 mentoringu, tylko bardziej z kursów, tak? Do tej pory uczę się z kursu, do którego już dawno nie <laughs> zajrzałam, ale płacę za niego systematycznie i uczę się, uczę, uczę, uczę YouTube'a i tego wszystkiego, co tu jest od środka, wszystkich bebechów, już wiele, wiele lat, bo najpierw się uczyłam, żeby móc pomóc moim klientkom, a teraz wykorzystuję tą wiedzę w praktyce dla siebie.
Ale w międzyczasie uczyłam się wszystkiego parasolowego, kompatybilnego, czyli wszystkiego, co dotyczy właśnie całości. Czyli od transkrypcji, poprzez tłumaczenia, poprzez wszystkie wpisy blogowe, gdzie co sprzedawać, jak sprzedawać produkty cyfrowe i całą strategię biznesu, właśnie po to, żeby móc to połączyć i jeżeli przyjdzie ktoś do mnie i zapyta, to ja nie powiem, ale ja tego nie wiem, bo ja to tylko tutaj nie jestem od tego. Jeżeli coś wykracza poza moje kompetencje, wtedy odsyłam, ale jeżeli coś jest połączone parasolowo, taką jedną zbiór, jedną bańkę i jakby łączy się bezpośrednio z moją branżą, to ja odpowiedź znam. A jak nie znam, to się doznam. <laughs> Ale powiedziała. Dobra, i piąte, ostatnie, to jest po prostu cechy takiej typowej youtuberki, czyli upartość, ale nie taka moja, że na złość babci odmrożę sobie uszy i ja Wam jeszcze pokażę. <laughs> Miałam takie nastawienie wiele lat temu, że chyba Ty trzymaj tu moje pićko i ja Ci pokażę. <laughs> Teraz już nie muszę. Teraz już po prostu tak bardzo głęboko znam siebie, że siadam i mówię i nie żeby udowodnić komuś coś, tylko żeby po prostu podzielić się tym, co we mnie najlepsze. Upór. Determinacja, czyli nie wygaszamy się po trzecim odcinku, ani klątwa siódmego odcinka, czy któregoś tam z rzędu, że się robi 7, a później to już się nie robi. <laughs> Tylko upór, determinacja, systematyczność tym, co tworzysz i taka strategia, która prowadzi Cię przez każdy kolejny punkt, że Ty wiesz mniej więcej, co będzie kolejne i uzupełniasz, i uzupełniasz, i uzupełniasz ten swój trybik, jakby te kilka kroków do przodu, kilka kroków do przodu, kilka kroków do przodu. Nie musi to być od razu nagrane, ale żebyś wiedziała mniej więcej, w którym kierunku to idzie, żeby było Ci łatwiej wyłapać ten kontekst i wrzucać kolejne odcinki i żebyś się nie wypaliła na starcie z pomysłów. Czyli upór, determinacja, systematyczność i strategia, tak? To są te takie potężne cechy, które trzeba sobie wyrabiać, ale uwaga, to autorskie ode mnie, to całość, co tak zabrzmiała, aż ciary przeszły, tak jakbyś testowała w parku rozrywki. Wyobraź sobie, że ty upór testujesz w parku rozrywki. Źle zjechałam z tej zjeżdżalni z wodą, źle, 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 wywróciłam się, przewróciłam, nie było takiego fajnego efektu, nie było takiego splaszu, to ja idę jeszcze raz, to ja pójdę jeszcze raz. Oho, ten przede mną złapał ten worek trochę inaczej. Aha, to trzeba tak jak majtki, sru z tej zjeżdżalni, poszło, splash niewiarygodny, woda się rozbryzgnęła na pół parku rozrywki.
Upór, determinacja, że boję się, ale sobie pójdę najpierw na tą niższą, na tą wyższą, na tą jeszcze wyższą. Nagle i sru z bungee z kilku kilometrów. Strategia. Najpierw pójdę na te suche, a później się zmoczę, a nie odwrotnie. <laughs> I wiecie, i po prostu wszystko to, co chcecie testować w widoczności w sieci ogólnie, bo ten kanał jest o audio i wideo i o widoczności w sieci za pomocą audio i wideo, to wszystko testujcie na sobie tak, jakby to był park rozrywki. Jakbyście się po prostu świetnie bawiły na każdym etapie. I tego Wam życzę. Na tym skończę. I oczywiście tutaj podsyłam, podsyłam ten odcinek, w którym mówię, jak po prostu wykonać pierwszy odcinek i ten pierwszy krok, ale w formie już odcinka, bo już kanał masz. I teraz jak po prostu zacząć z tym pierwszym odcinkiem, jak się do niego przygotować. Może najpierw nagrać odcinek, a później sobie zrobić mój kurs o budowaniu i optymalizacji kanału YouTube, a odcinek już będzie, nastawienie do kamery już będzie. To jak Ty to zrobisz, to już naprawdę jest Twój wybór. Ale zrób to. Jeżeli Cię woła, po prostu zrób to. Jeżeli nie wiesz, jakie są kroki i boisz się w ogóle rozpocząć tą podróż, ja jestem tu, żeby Ci pomóc. Możesz korzystać z moich bezpłatnych treści, możesz korzystać z moich płatnych treści, z czegokolwiek nie chciałabyś skorzystać, to wszystko jest w opisie. Może rozważasz tylko po prostu rozmowę ze mną. Wszystko znajdziesz w opisie. I to wystarczy, żeby rozpocząć przygodę i żeby cieszyć się tym procesem, jak najgłębiej potrafisz. I mówić do ludzi to, co Tobie głęboko w sercu leży. To, co Ty już na sobie wielokrotnie przetestowałaś. To, co jest Twoje. Twoje. I nie poddawaj się. Nigdy, nigdy, nigdy. Jeśli czujesz, że to jest właśnie Twoje. Cześć!